Trzy potrzeby mózgu. No i właśnie Rick Hanson, który można by powiedzieć jest ojcem tych trzech potrzeb, jasno i bez kozery wprost powiedział: nasz mózg ma trzy potrzeby, albo klasy potrzeb nawet mogłabym dodać. Pierwsza z nich to jest poczucie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo finansowe, bezpieczeństwo fizyczne, bezpieczeństwo emocjonalne, bezpieczeństwo duchowe. Bezpieczeństwo, które jest dzisiaj rozumiane jako poczucie bycia w danym środowisku zaopiekowanym z każdej ze stron. Bezpieczeństwo jest bazą, na której nie może powstać nic innego, stąd my tak bardzo w tym świecie, w którym nie ma dinozaurów ani mamutów, martwimy się o pieniądze. No i słusznie, bo dzisiaj tym mamutem, czy tym dinozaurem, czy tym e, dzikim lwem, który może nas zaatakować, jest właśnie brak środków finansowych. Ale też zdrowie. E, I najczęściej z tym zdrowiem to jest tak, że my się orientujemy, że ono nam jest potrzebne wtedy, kiedy je tracimy. Więc bezpieczeństwo jest tą bazą. Kiedy nasz mózg przez neurocepcję i introcepcję poczuje, że jest bezpiecznie, bo mamy w sobie takie narzędzie, którym jest neurocepcja, o którym powiem w następnym odcinku, to chce mieć satysfakcję. Satysfakcję z tego, co zjadł, z kim jest, gdzie jest, co robi, jak realizuje swoje życie. I tą satysfakcję sprawdzamy nawet w tym, czy zupa, posiłek, napój jest słodki, kwaśny, słony, jakkolwiek byśmy go nie chcieli nazwać. Tam też sprawdzamy swoją satysfakcję. Ta klasa potrzeb to jest klasa, w której mieszka motywacja i zaangażowanie. No i trzecia klasa potrzeb, najważniejsza, to jest poczucie więzi. Wszystko, co robimy, robimy dla kogoś, z kimś i tworzymy te nasze grupy zbieracko-łowieckie, czyli te nasze przestrzenie, które według naukowców są jasno oszacowane na sto pięćdziesiąt osób w danym życiu. Czyli sto pięćdziesiąt osób to jest taka nasza grupa zbieracko-łowiecka, którą my wiemy, znamy, troszczymy się i korzystamy z umiejętności, z, z umiejętności i korzystamy z ich cech. No więc bezpieczeństwo, satysfakcja i więzi. Trzy główne potrzeby mózgu, które nadpisują się właśnie w takiej kolejności. Więzi są kluczowe do tego, żebyśmy mogli się rozwijać, żebyśmy mogli nie bać się o swoją przyszłość i do tego, że nasz mózg w siedemdziesięciu pięciu procentach jest skonstruowany do odbierania ludzkiej twarzy, więc nam trochę trudno jest wieść samotne życie w samotnej przestrzeni pustyni i nie wchodzić w interakcję z innymi ludźmi.